Idziemy wzdłuż starych uliczek Doliny Hunza i chcemy pokazać i udowodnić wam nie tylko słowami, ale w praktyce, że ludzie tutaj naprawdę żyją długo. Spróbujmy dowiedzieć się, na czym polega tajemnica. Jeśli wierzyć internetowi, ludzie w tej oazie młodości żyją średnio do 120 lat, a przy tym mają dobre zdrowie, a nawet rodzą dzieci po 60. Tu możesz spotkać mieszkańców i zadać im pytania.
Ассалам алейкум.
Przybyliśmy do waszej cudownej Doliny Hunza, aby odkryć sekret długiego życia. Kto w twojej rodzinie żył najdłużej? Mój dziadek zmarł w wieku 95 lat. Mój wujek ma teraz 85 lat. Chodzi i biega po górach. Ludzie żyją tu długo. Być może to wszystko woda z lodowców. Zawiera wiele naturalnych minerałów, które pomagają zachować dobre zdrowie na długi czas. Pakistan wyraźnie nie jest krajem, który większość ludzi na świecie kojarzy z lodowcami. Ale to właśnie tutaj jest ich więcej niż gdziekolwiek pod kołem podbiegunowym. Ponad 7000 lodowców zasiła rzeki Pakistanu i jest źródłem najczystszej świeżej wody dla mieszkańców wyżyn. Przyjechaliśmy z Ukrainy, badamy mistyczne zdolności waszej doliny, w której, jak mówią, ludzie żyją 100 lat i nie chorują. To prawda? To prawda. Mam przyjaciółkę, która ma już 90 lat, a to wszystko dzięki naturalnej żywności. Gdzie mogę znaleźć najstarszą osobę w okolicy? Idź dalej, zapytaj Shelly. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego. Szukajmy pana Shelly. Cześć!
Ассалам алейкум.
Znasz dziadka Shelly? Tak, wiem, chodźmy, zaprowadzę cię. To średniowieczne miasto. Kamienne ściany. To po prostu fantastycznie. To jest rzeczywiście starożytne księstwo. Księstwo Hunzów. Kraina królów do niedawna. Shelly tutaj, tak? Tak. Drzwi są takie małe. Wejdź. A dziadek rąbie drewno. Wejdźmy.
Ассалам алейкум.
Shelly, twoi sąsiedzi powiedzieli mi o tobie, że jesteś tutaj najbardziej aktywnym i dorosłym mężczyzną. Bardzo się cieszę, że mnie odwiedziłeś. Witaj. Ile masz lat? Mam 90 lat. 90? Rąbisz drewno, tak? Żyję tak długo, bo cały czas pracuję. Rąbanie takiego drewna w wieku 90 lat robi wrażenie. Pozwól ci pomogę. Nie trzeba. Dawaj, dawaj. Chociaż nie zdziwiłbym się, że zrobisz to lepiej ode mnie. Jesteście przecież moimi gośćmi. Tak nie można, tylko jeśli sam chcesz. Chcę tylko pokazać wszystkim, jaki silny 90-letni mężczyzna rąbi lepiej ode mnie.
Zrobię to sam, to nieładnie.
Это некрасиво, вы же наш гость.
Jesteś naszym gościem. Pozwól, że odetnę kawałek. Nawet pozbieram drzazgi. Pomogę ci. Tak, w wieku 90 lat widać, że jesteś aktywny, wesoły, pozytywny i po to tu przybyliśmy, żeby znaleźć mężczyznę w Dolinie Hunza, który ma 90, 100 lat. Czuje się, jakby miał 35 albo 40. Wygląda na to, że znaleźliśmy cię, więc chodź do domu.
Так заходите в дом.
Boże, co za pozytywna osoba.
Садись, погрейся.
Usiądź, ogrzej się. Och, tutaj jest ciepło, w porządku. Ile lat ma ten dom?
92 года.
92. 2 lata starszy od ciebie.
Да.
Tak. Przejdę od razu do sedna. Słuchaj, pomimo tego, że masz 90 lat, jesteś, mamy takie powiedzenie, jak ogóreczek. Jaki jest twój sekret takiego zdrowia w tym wieku? Powiedz nam. Chcemy się dowiedzieć.
Я каждый день ем абрикосовое и сливочное масло.
Codziennie jem olej morelowy i masło.
Меня еще с детства мама заставляла так питаться.
Moja mama kazała mi tak jeść od dzieciństwa. Dlatego mam mocne kości.
Поэтому у меня крепкие кости.
Nawet teraz pracuję.
Даже сейчас я работаю.
A jeśli w mieście jest jakiś festiwal, lubię tańczyć, siedzieć z ludźmi i wszyscy się cieszą.
А если в городе проходит фестиваль, я люблю потанцевать, посидеть с людьми, и мне все рады.
Pozwól, że poczęstuję cię naszym jedzeniem.
Давай я тебя угощу нашей едой.
Czy to te same morele? To olej morelowy i suszone morele.
Это абрикосовое масло и сушеные абрикосы.
Czy to twoja główna dieta? Tak, to właśnie jemy.
Да, вот это мы и едим. Из сухого абрикоса делаем суп доду и еще сок.
Z suszonych moreli robimy zupę dodo i sok. Sok morelowy, zupa morelowa, suszone morele, olej morelowy, jakiś morelowy raj. A co to jest? Słodycze? To substytut cukru przywieziony do nas z Pendżabu.
Это заменитель сахара, который привозят нам из Пенджаба.
Z czego jest zrobiony? Również z moreli? Trzcina cukrowa, tak?
Да, сахарный тростник.
Tak, trzcina cukrowa. Jak cukierek. Morele. No wiesz, mamy suszone morele, ale to wcale tak nie wygląda. To tak jakby morele zostały po prostu pokrojone w plastry i wysuszone. W przeciwieństwie do naszych suszonych moreli, te morele są twarde. Musisz mieć mocne zęby. Masz mocne zęby, tak rozumiem?
У меня очень хорошие зубы.
Mam bardzo dobre zęby. Ciekawe. Mogę ci pokazać prawdziwy sekret długiego życia, ale po niego trzeba pojechać.
Я могу вам показать настоящий секрет долгой жизни, но за ним нужно съездить.
W drogę! Zawsze interesują nas tajemnice długiego życia, jeśli jeszcze nie ujawniłeś wszystkich tajemnic. Jedziemy do średniowiecznego miasta. Ilu królewskich dynastii doświadczyłeś? 4 dynastie.
4 династии.
Jakie były uroki czasów królewskich, a jakie są teraz?
Сейчас.
W tamtych czasach myśleliśmy, że istnieje tylko nasze księstwo i nic więcej.
В те времена мы думали, что есть только наше княжество и больше ничего.
Co masz na myśli? Więc nie wiedziałeś, że poza Hunzą istnieje inny świat?
Нет, ничего не знали.
Nic nie wiedzieli. Myślałeś, że cały świat to Hunza.
Когда я был молодой, думал, что Хунза — это и есть весь мир.
Wtedy byłem młody, myślałem, że Hunza to cały świat. I dopiero w wieku 50 lat dowiedziałem się, że świat jest znacznie większy.
И только в 50 лет узнал, что мир намного больше.
To do 50 myślałeś, że to tyle, za tymi górami nic nie ma. Tak myślałem.
Да, я так и думал. Нам запрещали куда-то уходить далеко.
Nie wolno nam było nigdzie chodzić.
Люди были под контролем.
Ludzie byli pod kontrolą.
Но зато король за свои средства устраивал для нас танцевальные фестивали, и мы с удовольствием ходили танцевать.
Ale z drugiej strony król urządzał dla nas festiwale taneczne na własny koszt i my z przyjemnością chodziliśmy tańczyć.
Wcześniej królestwo było odizolowane i odcięte od całego świata. Shelley jest naocznym świadkiem wielkich zmian w tych miejscach. Mamy żyłą historię. A teraz prawdopodobnie on pomoże nam odkryć sekret i recepturę swojego eliksiru młodości. No, przyjaciele, jedziemy na szczyt. Do tak zwanej daczy, gdzie ludzie też robią coś, co pomaga przedłużyć życie i uczynić je szczęśliwym. Tajemnice długowieczności są na górze. Droga do sekretnego skarbu Shelley to stromy i bardzo kręty podjazd na górę. Su pokonuje ją stosunkowo łatwo, tylko nasz bohater zwykle chodzi tam pieszo.
В этом доме мы живем летом, а зимой спускаемся в поселок внизу.
Mieszkamy w tym domu latem, a zimą schodzimy do wsi poniżej. Tutaj przechowują bardzo cenne masło, które zakopałem 10 lat temu.
Здесь я храню очень ценное масло, которое закопал 10 лет назад.
Po co zakopywać masło w ziemi?
Чтобы не испортилось, мы его готовим для разных праздников и когда нужно, выкапываем.
Aby się nie zepsuło. Przygotowujemy go na różne święta i w razie potrzeby wykopujemy. Ono jest tutaj, leży na głębokości metra.
Оно здесь, лежит на метровой глубине.
Jak będziemy kopać? Pomóc ci?
Сейчас я позову своих ребят.
Teraz wezmę moich chłopaków.
Эй, идите сюда, помогите мне выкопать масло.
Ej, chodźcie tu! Pomóżcie mi wykopać masło. Jak masz na imię? Dabet Kerim.
Далет Керим, Дурали.
Durali. Dima, bardzo mi miło. Cóż, chodźmy. Powiedz mi, ile masz miejsc, w których zakopane jest masło?
Есть еще места.
Miejsc jest więcej. Widzę, że w tym miejscu płynie woda, czyli jest to mokra ziemia. Masło się nie zepsuje.
Мы специально закапываем в таком месте, где есть вода.
Celowo zakopujemy w miejscu, gdzie jest woda. To jest górski zimny strumień i wychodzi na to, że to jakby lodówka.
Это горный холодный ручей, и получается как будто холодильник.
Jak rozwiązano problem w czasach książęcych i królewskich, kiedy nie było lodówek? Zakopywali produkty głęboko w ziemi. O, wygląda na to, że masło jest blisko. Podejdę zobaczyć. Och, widzicie, przyjaciele, masło, które leżało od 10 lat. Jest w coś zawinięte? Bardzo interesujące. W co jest zapakowane?
Это кора дерева хали.
To jest kora hali, zawsze w nią zawijamy.
Всегда в нее заворачиваем.
Masło zwykłe, tak, śmietankowe.
Да, сливочное. У нас сегодня будет музыкальный фестиваль.
Dzisiaj odbędzie się festiwal muzyczny. Ja cię zapraszam na niego.
Я вас на него приглашаю.
A po kolacji poczęstuję cię tym masłem.
А после поужинаем, и я вас угощу этим маслом.
Dziękuję bardzo, z przyjemnością przyjmę zaproszenie. Dziękuję wszystkim, do widzenia! Tradycje ludowe żyją znacznie dłużej niż królowie. I choć forty wszystkich władców Hunza stały się muzeami, mieszkańcy dawnych księstw nadal bawią się w tych samych pałacach, jak w dawnych czasach królewskich. Dziś górale obiecują bardzo fajne święto. O, przyjaciele, już słyszę muzykę i widzę zgromadzonych ludzi. Tak, jest ich sporo.
Od razu widać, że człowiek jest szanowany. Wszyscy go witają, przytulają. Tam rozumiem loża starszych. Cała wioska skupia się na małych obszarach pod tym samym fortem, w którym kiedyś mieszkał król. Tradycyjnie święto otwierają najstarsi. Spójrzcie, co on robi, to jest po prostu fantastyczne. I chociaż nie mówię o tym wprost, to mogę się założyć, że taniec to także część tajemnicy długowieczności. Ci ludzie naprawdę uwielbiają tańczyć. I w tym momencie całkowicie się odprężają. Mieszkając tu od kilku tygodni, wydaje mi się, że w Dolinie Hunza po prostu nie wiedzą, czym jest stres. Ja, jedyny nielokalny gość na uroczystości, również jestem zapraszany na parkiet. Dziękuję. Zatańczę ze starszyną. W ten sposób, przyjaciele, stulatkowie bawią się w Dolinie Hunza. Dostaję 5 stów. O! Taka tradycja, dobrze. Ja też ci dam. 90 lat! To są cuda dziejące się tutaj, w Dolinie Hunza. Teraz nie mam wątpliwości, że to rzeczywiście prawda. Święto trwało jeszcze kilka godzin, a Shelly pozostał w czołówce bawiących się, nie przerywając tańca i zabawy. A w drodze do domu zdołał nawet pograć w piłkę z sąsiadami. Skąd ma tyle energii? Dla mnie to wciąż pozostaje tajemnicą, którą mam nadzieję rozwiązać podczas kolacji z Shelly. Kto wie, może dzisiejsza kolacja doda mi kilka lat. Na stole te same morele, olej morelowy i herbata z ciastkami.
Вот, друзья, перед нами секретные ингредиенты долины Хунза, которые продлевают жизнь.
Tutaj, przyjaciele, mamy sekretne składniki Doliny Hunza, które przedłużają życie.
Покажите мне, проведите мастер-класс, как правильно обедать, завтракать, ужинать, вот, имея вот такие ингредиенты.
Pokaż mi, daj mi instrukcję, jak prawidłowo zjeść obiad, śniadanie, kolację z tych składników. Najpierw dodaj sól do herbaty. O, przyjaciele, jak ciekawie, tutaj piją herbatę z solą.
Вот, друзья, как интересно. Здесь пьют чай с солью.
Ta sól jest przywieziona tutaj z Pendżabu w wyglądzie takich właśnie kamieni.
Вот, друзья, смотрите, какая соль.
Tu, przyjaciele, spójrzcie na sól.
Кристаллы очень красивые.
Kryształy, bardzo ładne, jak klejnot.
Как драгоценный камень. И здесь ее просто макают в чай.
Oni ją po prostu maczają w herbacie.
Соленый чай с молоком.
Solona herbata z mlekiem. Co dalej?
Дальше что?
Bierzemy chleb.
Смотрите, как интересно.
Jakie ciekawe.
Как для птичек.
Jak dla ptaków.
Накрошил хлеб, берет масло, то самое абрикосовое, и поливает этот хлеб.
Kruszy chleb i bierze olej, ten sam morelowy, polewa tym chleb, a potem widzicie, te okruchy chleba miesza z olejem.
И дальше, видите, эти хлебные крошки вместе с маслом перемешивает.
Cóż, spróbujmy, przyjaciele.
Ну что, попробуем, друзья. Рецепт столетней жизни.
Przepis na 100 lat życia.
Жирные крошки.
Okruchy z tłuszczem.
Ммм. Класс, хлеб со вкусом абрикоса.
Chleb o smaku morelowym. Mówiąc dokładniej, powiedziałbym jak w dzieciństwie.
Точнее, я бы сказал, знаете, как мы в детстве, наверное, все любили абрикосовые косточки.
Wszyscy uwielbialiśmy kruszyć pestki moreli kamieniem i gryźć.
Разбивать камнем и грызть. Вот.
To smak pestek moreli.
Это вкус абрикосовых косточек.
Bardzo nietypowe.
Очень необычно.
Fajne, smakuje mi, pyszne.
Класс, мне нравится, вкусно. А можно просто масло попробовать?
A mogę spróbować po prostu olej?
Конечно.
Oczywiście.
Зимой нужно есть одну столовую ложку в день.
Zimą trzeba jeść jedną łyżkę dziennie. Masło o smaku pestek moreli.
Масло со вкусом абрикосовых косточек.
Nie mogę powiedzieć inaczej.
По-другому сказать не могу.
Olej morelowy wytwarzany jest z pestek moreli. Tutaj wierzą, że on nie tylko wzmacnia system odpornościowy i wpływa na gojenie się całego organizmu, ale także ma właściwości przeciwnowotworowe. Nie można więc wykluczyć, że te naturalne produkty przedłużają góralom życie.
Сейчас попробуем масло, которое мы выкопали.
Teraz spróbujmy masło, które wykopaliśmy. Dziesięcioletnie masło, które cały czas było przechowywane pod ziemią. Zwykłe masło kupione w sklepie można przechowywać w lodówce nie dłużej niż 4 miesiące, ale w naszym przypadku nie ma mowy o dacie ważności. Patrzcie, rozpakowuję korę drzewa.
Он распаковывает древесную кору. Она мокрая.
Jest mokra.
Запах такой, вы знаете, на грани гнили вообще.
Ogólnie zapach jest na granicy z gnilizny.
Очень интересно.
Bardzo interesujące.
Это действительно секретное блюдо.
To naprawdę sekretne danie.
Вау.
Wow!
Начинает просматриваться уже что-то беленькое, похожее на творожок.
Coś białego, podobnego do twarogu już zaczyna się pojawiać.
Корка, обратите внимание, достаточно толстая.
Należy zauważyć, że skórka jest dość gruba.
Вот она.
Tutaj.
Вы знаете, чем это пахнет?
Wiecie, jak pachnie?
Это пахнет сыром с плесенью.
Pachnie jak spleśniały ser.
Французским сыром.
Francuski ser.
Можете сравнивать с чем угодно, но это будет очень вкусно.
Możesz porównać z czymkolwiek, ale to będzie bardzo smaczne.
А какая максимальная выдержка вот в ваших краях?
A jaki jest maksymalny czas ważności?
Сколько люди под землей держали такой продукт?
Ile pod ziemią trzymano taki produkt?
20 лет.
20 lat. Słuchaj, czy możesz sobie wyobrazić, ile może kosztować ten produkt, jeśli go wystawić na sprzedaż?
Слушайте, а вы представляете, сколько стоит этот продукт, если его выставить на продажу? Я думаю, он бесценен.
Myślę, że to bezcenne.
Его готовили 10 лет.
Był przygotowywany 10 lat.
Мы не продаем его.
Nie sprzedajemy go, robimy to tylko dla siebie.
Только для себя делаем.
Czy mogę to powąchać?
Можно понюхать? Сыр.
Ser.
Это пахнет сыром, это не масло.
Pachnie jak ser, to nie masło.
А почему вы называете это маслом?
Dlaczego nazywasz to masłem?
Нет, сыр — это другое, а это масло.
Nie, ser jest inny, a to jest masło. Spróbuj, a zrozumiesz.
Попробуй и сам поймешь.
Fantastycznie, przyjaciele.
Фантастика, друзья. Я отрезаю масло, которое 10 лет пролежало под землей.
Odcinam masło, które było pod ziemią od 10 lat.
О, и смотрите, на месте разреза оно идеально чистое.
Spójrzcie, miejsce nacięcia jest idealnie czyste.
Текстура, жесткость, то, как оно растекается в ротовой полости.
Tekstura, twardość, sposób topienia się w ustach to masło z lodówki.
Это масло из холодильника. Но запах и привкус французского сыра с плесенью.
Ale zapach i smak francuskiego sera pleśniowego.
Но такой продукт, он уникален.
Jest to produkt wyjątkowy. Nigdzie na świecie nie ma takiego produktu.
Такого нет нигде в мире. Ему нет аналогов.
Nie ma analogów.
Его невозможно купить ни за какие деньги.
Nie można go kupić za żadne pieniądze. Możesz tylko przyjechać tu do Hunzy, spróbować znaleźć stulatków, zaprzyjaźnić się z nimi, a może będziecie mieć szczęście i spróbujecie.
Можно только приехать сюда, в Хунзу, попытаться найти этих жителей, подружиться с ними. И, может быть, вам повезет, и вам дадут попробовать.
Wiecie, taka cierpkość w ustach pozostaje, taka lekka goryczka w całej jamie ustnej. Także w gardle. Jednym słowem, bardzo ciekawy posmak.
Если у вас есть кишечные или желудочные заболевания, то это масло вам очень поможет.
Nigdy czegoś takiego nie próbowałem. Jeśli masz problemy z jelitami lub żołądkiem, to masło bardzo ci pomoże.
А сейчас я покажу самое редкое средство от старения.
A teraz pokażę najrzadszy środek na starzenie się.
О нем я еще не рассказывал.
Jeszcze o nim nie opowiadałem. Dziadek Shelley okazuje się mieć wiele tajemnic, ale ta informacja jest zdecydowanie tajemnicą. Ukrył eliksir długiego życia, aby nie mógł go nawet od razu znaleźć. Co ukrywasz? Jakiś skarb? To jest czarny kamień.
Это черный камень, он очень редкий.
Jest bardzo rzadki.
Его нужно положить в теплую воду, получится черный раствор, и его нужно по чуть-чуть употреблять.
Należy go włożyć do ciepłej wody, uzyskać czarny roztwór i trzeba go pić. Pomaga od wszystkich chorób.
Он помогает от всех болезней.
Co to jest? To jest kamień shilajit lub bergenia, jak je nazywamy.
Это камень шиладжит или бадана, так их у нас называют.
To skamieniałe odchody ptaków górskich, które można znaleźć tylko wysoko w górach, w bardzo, bardzo niebezpiecznych miejscach.
Это окаменелые отходы горных птиц, которые можно найти только высоко в горах в очень-очень опасных местах. Достать его очень тяжело.
Bardzo trudno to zdobyć. Shilajit przetłumaczony z sanskrytu jako żywica górska. Ta mieszanka składników roślinnych i zwierzęcych jest również nazywana mumiją, ale jeśli prościej, to po prostu skamieniałe odchody nietoperzy, ptaków i gryzoni, które żywią się górskimi owadami i ziołami. Tradycyjni uzdrowiciele wierzą, że takim kamieniem można wyleczyć tysiące chorób. To z pewnością stara tajemnica stulatków. Tutaj widać wyraźnie, że to jest jakaś skała, coś jak ziemia, słoma. Jest uważany za lekarstwo na wszystkie choroby. A od jakich chorób w głównej mierze? Po pierwsze zapalenie i bóle, a po drugie na męską moc.
Во-первых, при воспалениях и болях, а во-вторых, для мужской силы.
Wiedziałem, jak pokazałeś. To tak potężne lekarstwo, że pomaga nawet w moim wieku.
Это такое мощное лекарство, что даже в моем возрасте помогает. Обычно после 50 лет у мужчины все спит, но у меня все нормально работает.
Zwykle po 50 latach u mężczyzny wszystko śpi. Ale u mnie wszystko działa dobrze.
Если вы встретите людей моего возраста, то я буду самым активным из них.
Jeśli spotkasz ludzi w moim wieku, ja będę z nich najbardziej aktywny. Ile masz dzieci? 3 córki i 3 chłopców.
Три дочки и три мальчика.
Ptasia kupa działa dobrze. Tak jak rozumiem. Ej, jeszcze raz przepraszam za niedyskretne pytanie, ale czy twoja żona jest szczęśliwa, że bierzesz takie lekarstwo?
В моем возрасте это принимается только в лечебных целях.
W moim wieku to jest brane tylko do celów leczniczych. Są bóle w kolanach i plecach.
Бывают боли в коленях и спине, это мне помогает.
A to mi pomaga. Mamy dla ciebie prezenty z Ukrainy. Również po to, aby przedłużyć swoje życie jeszcze bardziej, abyście nie żyli 120 lat, ale 150. Herbata karpacka. Tutaj ponad 20 ziół jest ręcznie zbieranych przez babcie w naszych ukraińskich górach. To jest dla ciebie. Zaparz, pij i bądź zdrowym.
Спасибо.
Dziękuję. Różne rodzaje miodu ukraińskiego. Miód jest również zdrowy. Dziękuję.
Спасибо. А это вам в подарок наше абрикосовое масло.
A to jest dla ciebie prezent, nasz olejek morelowy. Bądź zdrowy i żyj długo.
Будьте здоровы и живите долго.
Przed pożegnaniem Shelly podzielił się ze mną jeszcze jednym sekretem, który pomaga mu w walce ze starością.
Я очень много раз был у шамана.
Wiele razy odwiedzałem szamana.
На мне была порча, связанная с черной магией.
Zostałem przeklęty czarną magią.
Я очень плохо себя чувствовал, но никто не мог понять почему.
Czułem się bardzo źle, ale nikt nie mógł zrozumieć dlaczego.
Шаман нашел вещи, которые мне вредили.
Szaman znalazł rzeczy, które mnie skrzywdziły.
Убрал их, и с тех пор я чувствую себя хорошо.
Usunięto je i od tego czasu czuję się dobrze. Co to były za rzeczy?
Я не знаю, они были спрятаны в стакане и завернуты в фольгу.
Nie wiem. Ukryto je w szklance i owinięto folią. Poszukujemy również szamanów. Wiemy, że tutaj według legend są jednymi z najsilniejszych na świecie. Gdzie polecasz szukać najsilniejszych szamanów?
Сильнейших найдешь только в долине Чапрот.
Najsilniejszych można znaleźć tylko w Dolinie Czaprot. Przyjaciele, magiczna Dolina Czaprot, nie po raz pierwszy słyszeliśmy, że trzeba tam pojechać.